Krótko i na temat, bo ciemno się robi. Audi przed chwilą kręciłem i się zeszło. E, Honda H R V, od pierwszego właściciela, samochód krajowy, e, nieporozbijany, nielakierowany, ma kilka mankamentów lakierniczych, nie wiem, jak ktoś jeździł, chyba jakiś niewidomy, no ale no cóż zrobić, nie każdy jest, e, alfą i omegą w jeździe samochodem, więc zaraz Wam to pokażę. Mm, samochód do dwudziestego roku ma historię serwisową w Hondzie, e, później już gdzieś w jakimś tam, e, serwisie. Samochód w wersji Elegance, czyli z czujnikami parkowania z przodu i z tyłu, halogeny, e, podgrzewane fotele, składane lusterka elektrycznie. Mm, co jeszcze? Klima automatyczna, tempomat, skórzana kierownica, mm, więc, e, coś tam już ma, środkowe wyposażenie, tak jak mówiłem. Mm, jeden pięć benzyna, sto trzydzieści koni. Wersja wyposażenia Elegance, mówiłem to już sześć razy, ale się spieszę, więc się denerwuję. E, pokażę Wam mankamenty, czyli tak, tutaj mamy dołek wgniotek, no nie zabezpieczony, bo było tu zadrapanie, więc tutaj jest zrobiona zaprawka, więc jest takie coś. Tu jest, e, mała ryska, jeszcze postaram się ją za-, zabielić. Mm, tu jest też, e, małe otarcie w tym miejscu i, i małe na tej listwie nielakierowanej. No i najbrzydsza rzecz, czyli ten róg tego zderzaka. Patrzyłem, żeby znaleźć na Allegro, e, w kolorze i najlepiej by było to wymienić, ale nie było niestety białego. W razie czego, no możemy się dogadać, mogę to polakierować, mogę opuścić, są różne warianty, więc tutaj jest to zadrapanie, trochę popędzelkowałem, e, żeby, żeby tak nie było widać tego czarnego po prostu, więc jest, e, jest białe. Mm. I co jeszcze? E, w tym miejscu jeszcze, tutaj to było zagniecenie, ale już to wyciągnąłem, więc została sama, e, sama ryska. No i chyba, no i chyba tyle, no więcej. A, jeszcze tu na rogu zderzaka jest taka mała też. E, tu jest zapraweczka i w tym miejscu jest drobna ryska jak włos, ale ciemno, nic nie będziecie widzieli. I tu jest jeszcze też pędzelek zrobiony w tym miejscu, więc no perfekt. Perfekt to <clears throat> niestety nie jest. Idziemy do środka, póki jeszcze coś widać. Elektrycznie sterowane szyby razy cztery, tak jak wspominałem, lusterka regulowane, podgrzewane i składane guziorem. Wnętrze ma ładne, już bym powiedział, na pewno ładniejsze niż karoserię. Tutaj ten fotel jest w porządku, no zresztą jeszcze nie wspominałem. Ma super przebieg, bo ma sześćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Kierownica też bardzo ładna. Tutaj czujniki parkowania, E S P.
I szesnasty rok produkcji, nie wiem, czy to też mówiłem. sześćdziesiąt osiem dziewięćset przebiegu. Tu system Connect jest bez nawi, aczkolwiek tutaj wiem, że można jakieś tam piraty <clears throat> wrzucić. Ale każdy ma i tak gogle, więc to nie jest jakiś tam niezbędne. Klima podwójna, podgrzewane fotele dwustopniowo, szóstka skrzynia, ręczny, elektryczny, jest brake hold też. Ma też automat świateł, tutaj jest automat świateł drogowych, o, nawet się w tej chwili załączył. Ma oczywiście czujnik deszczu. Idziemy dalej. Oj, zjeżdża. A, ręcznik widać działa. Nie no, działa, przecież to Honda. System Magic Seats. O Jezu, poczekajcie, coś się zblokowało, ale jaja. No to ładnie. To ten jest coś zblokowany. Zaraz idę pokazać Wam z tamtej strony, a zajmę się tym w późniejszym terminie. O, tak wygląda system Magic Seats. Czyli jednym ruchem ręki podnosimy, zapinamy i, yy, i gotowe. A tam pewnie dywanik podszedł i zapięty jest dywanikiem, bo to ciężko teraz otworzyć. Mm. Bagażnik. Jest żyrandol, już odpalam. O. Bagażnik jest czysty, yy, niezmęczony. Tutaj mamy jeszcze dziurę dodatkową. Pokażę Wam grubość lakieru. Nie ma co przeciągać, bo tu już i tak nic, nic nie widać. Nie wiem, może nagram ten filmik jeszcze raz po prostu tutaj któregoś dnia, ale jutro jadę w Polskę, w świat po samochód i zdecydowałem, że jeszcze dzisiaj coś tu nagram. dziewięćdziesiąt sześć, sto cztery, sto trzydzieści, sto jedenaście, sto czternaście, sto czternaście tylne prawe drzwi, sto pięć, tylny prawy błotnik, sto osiem, sto osiem, pokrywa bagażnika, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć, tylny lewy błotnik, dziewięćdziesiąt trzy, sto dwa, sto pięć, sto dziewięć, sto jeden, sto dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, lewy przedni błotnik, sto dwadzieścia sześć, sto, źle przełożyłem. Maska dziewięćdziesiąt pięć. <clears throat> I sto dziewiętnaście. I sto cztery. Więc tak, wóz na pewno nie dla estetów, aczkolwiek no może dramatu nie ma, ale nie jest idealny. No co pokazuje, no bo po co ma się ktoś rozczarować? Na zdjęciach e, większości tych rzeczy nie byłoby widać, więc po to jest film. E, ale ma zaletę też taką, że ma e, mały przebieg i, i, i jest nienakierowany, e, jest z fakturą vatowską, więc tutaj to też może być niezła karta przetargowa. Zapraszam Was na używana honda kropka p l, tam będzie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu, ale to za kilka dni, bo dzisiaj to wrzucę raptem tam, nie wiem, może z dziesięć, bo właśnie się zrobiło ciemno, więc już też nie było sensu robić tych zdjęć. Zapraszam na autoprofesja kropka p l, tam znajdują się samochody innych marek, krajowe od pierwszych, drugich właścicieli. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja kropka t v na YouTube, będziecie bieżo-, na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.